Siema, witam. Od ostatniego filmu dużo się, nie, w sumie dużo się nie zmieniło, ale trochę się zmieniło. Otóż <clears throat> wykopałem drewno, w sensie przede wszystkim oczyściłem teren z niepożądanych drzew, bo będziemy budować jakieś schronienie tutaj. Osiedlę się właśnie w tejże okolicy, obok wioski. Lubię wioski, lubię się osiedlać obok wioski. To jest takie, nie wiem, czuję się raźniej czy coś. W towarzystwie wieśniaków innych, prawda? O, kury, patrz. Kury wyglądają jakoś inaczej. Skóra, czy co to jest w ogóle? Kogut jakiś? Nie wiem. Nie wiem, co to jest. Pierwszy raz widzę, bo dawno nie grałem w nowego Minecrafta, ale dobra. Ale mnie wkurzają te małe wieśniaki, bym go zabił, ale nie wiem, czy tu nie ma golema, nie chcę się narażać, bo jak zabijesz wieśniaka, to chyba golem się na ciebie wkurzy, czy coś, nie wiem. To by miało sens. A, i jeszcze coś się zmieniło, otóż tu rosły te jagody, ale musiałem je wszystkie zebrać, bo jak się wejdzie w jagody, to no wiadomo, tam one cię kłują i tracisz HP, a to jest bardzo nieprzyjemne, bo jak ktoś nie wie, o co chodzi, to gram w Minecrafta, w którym serduszka się nie regenerują, a to jest hardcore na dodatek, więc lepiej się nie narażać. Lepiej się nie narażać, prawda? Tak jest. Chociaż, ja nie wiem, chyba te jagody kłują, przynajmniej jak ja grałem dawno, to mi się tak wydaje, że tak jest, ale wiesz. Ja dawno, mówię, nie grałem w nowszego Minecrafta, więc nie chcę powiedzieć nic głupiego, ale tak mi się wydaje, a na razie wolę nie ryzykować. Także kupiłem łopatę, matko, zrobiłem łopatę raczej, nie kupiłem, nie kupowałem łopaty. Zrobiłem łopatę, bo po pierwsze muszę zrobić tu bezpieczne zejście. Ja nie chcę naprawdę jakoś, nie wiem, <clears throat> tracić znowu HP na spadaniu z wysokości. Bez sensu. Kurde, chyba zaczynam być chory, bo czuję, że gardło mnie drapie, a nie mogę. Nie chcę być chory, ale dobra. I tak gram w Minecrafta dalej. Przede wszystkim, właśnie chcę zrobić sobie schody, ale kopię też ziemię, dlatego że potrzebuję ziemi na, nie wiem, wybudowanie gruntu tutaj pod mój dom, pod bazę, nie wiem, czy to będzie dom. Chyba dom. No, także no jeszcze trochę ziemi mi potrzeba, ale to na luzie.
Dobra, mam już staka i ja tutaj kopałem tą ziemię tak z boku, żeby, wiesz, nie psuć terenu, bo tutaj będzie moja okolica, przynajmniej na jakiś czas i chcę, żeby to wyglądało fajnie jakoś. Dobra, stak w każdym razie chyba wystarczy, tak mi się wydaje. Znaczy wiesz, to nie jest jakoś dużo, ale wystarczy mi na grunt, na mój domek. Domeczek. I patrz, stak mi wystarczył mniej więcej. Tylko, kurczę, no okej, no dobra, tutaj mam bezpiecznie, już nie spadnę do dziury, nie zabiję się. Tylko tutaj mogą mi się spawnować jakieś potwory, to oświetlę za jakiś czas. Znaczy zaraz, tylko się prześpię. Wiesz co? Ja pamiętam, mam białe łóżko, o tutaj, ale niebieskie mi się bardziej podoba. Konfiskuję, a wieśniakowi nawet tam białe, bo niech ma łóżko, a ja będę spał na niebieskim, bo jest ładniejszy. <clears throat> Kurczę, zaczynam chyba się robić chory, ja nie mogę. Ale dobra, będę miał więcej czasu na granie w Minecraft. A właśnie, pochodnie, żeby oświetlić. Oświetliłem już na dole, teraz... No, ale dobrze oświetliłem? Porządnie, tak, raczej dobrze. Może być podobny do tego ostatniego, co budowaliśmy, prawda, razem, rzecz jasna, w poprzedniej serii Hardcore na modach. Jak ktoś chce, to może obejrzeć. Kurde, słyszę zombiaka, wy też? Niedobrze. Gdzie on jest? Gdzie jest? One są tutaj? W tej jaskini? Jakby... Nie, tu ich nie ma. Może są głębiej, ale to nie powinienem ich słyszeć wtedy. Kurde, boję się teraz. No, a wszystko jedno. Tak, o kurde, nie będę... Czekaj, czy ja nie mam więcej kobla? No nie mam. Na pewno? Na pewno. Super, dobra, będę musiał... Idziemy wykopać kobla do tej jaskini, co jest pode mną i będę znowu ryzykował życiem, ale bez ryzyka nie ma zabawy, prawda? Prawda? Nie wiem, chyba. O matko, nie, ja nie powinienem tak biegać. Ja nie mogę tak biegać, bo znowu stracę serduszko. Nie chcę tego. Kurde, ta lawa mnie niepokoi, ale jest ładna, więc nie będę jej całkiem likwidował, tylko trochę tutaj zmniejszę jej zasięg. Czy tu mogą być... Nie, tu nie ma zombiaków. Znaczy, okej, no żeby kopać kobla nie muszę schodzić na dół. Po prostu chcę zobaczyć, czy będę miał tutaj jakieś żelazo, może, ale w sumie żelazo to... Już teraz to nie potrzebuję, już mam pełną zbroję. Wszystko mam, o. No chociaż i tak bym... O, tam jest żelazo. Idę tam? Dobra, idę tam.
Moja chciwość na żelazo. Moja chętka na żelazo może mnie zgubić, bo ja nie wiem, czy tu nie zginę zaraz. Węgiel. Matko, słyszę szkielet. Nie, słyszę szkieleta. Nie chcę. Dobra, nie, ja nie chcę do szkieleta. Idę, nie. Wystraszyłem się. Nie chcę iść do szkieleta. O, miedź wykopię też fajnie. Nie wiem, po co mi miedź. Ale wykopię. Tu oświetlało i byłem trochę bezpieczniejszy od potworków. Teraz sam zniszczyłem trochę, będę musiał to sam pooświetlać. Kurde, tam jest to żelazo, już niedaleko, ale słyszałem szkieleta. Nie chcę... No tam jest to żelazo. Nie, czekaj, to jest żelazo w ogóle? Tak, tam jest żelazo na pewno. Więc skąd ja w ogóle słyszałem tego szkieleta? Tu jest jakaś dziura, to zalepię na wszelki. Słyszę szkieleta, niedobrze, ale zalepiłem tutaj wszelkie dziury. Jeszcze tu jest dziura. Okej, szkielet jest chyba gdzieś na dole, nie wiem. O, jedno żelazo. Warto było ryzykować? Nie wiem, ale nic mi się nie stało, więc... Kurde, gdzie jest ten szkielet? Mam nadzieję, że już się od niego odgrodziłem. Bo ja go ciągle słyszę. Dobra, zajmę się tym kopaniem kobla, bo o to chodzi. Już nie będę się wygłupiał. Tu jeszcze oświetlę, bo nie chcę, żeby cokolwiek się spawnowało. A już trochę, nie wiem, boję się. Dobra, mam idealnie 2,5 staka kobla. Wykopałem też trochę węgla, jak widzieliście. Jeszcze o, miedź wykopię. Nie wiem, po co mi miedź, ale wykopię. A, i oświetliłem już na maksa, jak tylko potrafiłem, bo no teraz mam pewność, że już nic na pewno na 100%, na milion procent się nie zespawnuje. Zostały mi dwie pochodnie, ale mam jeszcze dużo węgla. Jeszcze chyba w skrzyni mam trochę węgla, więc git. Tutaj będę miał eleganckie okna, duże okna. No, o co tam? A dobra, to jest chyba wieśniak tylko, tak? Tak, to jest wieśniak. Zastanawiam się, czy takie okna chcę mieć, czy mniejsze, nie wiem jeszcze. Ale dobra, będę miał taki duży dom, co tam. Raz się żyje, a mi tego życia nie wiem, ile zostało, bo mam... W sensie w Minecrafcie, rzecz jasna. Mam jedno serduszko, jak widzicie, już kolejny odcinek. No ale żyję i to się liczy. Dobra.
No, mega ładny domek, naprawdę. Ale dobra, prześpię się. Tak, nie wiem po co mi dwa craftingi, ale mam dwa craftingi, więc nie wiem, okej. Więc przeniosę tutaj. No, na razie to tak wygląda, jak wygląda, ale co tam? Dobra, mogę zrobić szyby. I mam szyby, ładnie. Kurczę, nie, źle postawiłem. Ach, trzeba uważać. Dobra, czy tutaj zrobimy... Tak, taki odstęp. Albo taki nawet, o. Czy to będzie spoko? Nie wiem, chyba. Muszę się pozbyć kolejnego drzewa. Dobra, i teraz nie mogę spaść tak, żeby stracić żyćko. Dobra, ładnie. Tutaj, jak ja pomyślałem, o matko, nie najlepiej, ale dobra. Tu jeszcze, no a tam, nie potrzebuję dostępu do tej jaskini, niech będzie pode mną. Tylko muszę pamiętać, bo jak tutaj się wykopię i spadnę, to nie za fajnie. Dobra. Tak sobie myślę, że zrobiłbym dach ze zwykłego drewna, żeby... Chociaż, wiesz co, nie wiem, może zrobię dach z tego drewna? Zostawię trochę na wszelki wypadek, bo nie wiem, kiedy mi się przyda, ale... Chyba zrobię dach z tego drewna, no. Kurczę, tylko... Dobra, będę musiał uważać, żeby nie spaść na pewno. Ale zrobię dach z tego drewna chyba. No! Jak ładnie. Naprawdę spoko dom, mi się podoba. Tylko muszę oświetlić oczywiście, żeby... Już mam paranoję, ale nie, tutaj akurat... Nie no, w domu to wiadomo, że trzeba oświetlić. Kurczę, tu nie ma okien z przodu. Czy to spoko wygląda? No, nie wiem, da się zaakceptować, chociaż jakby tutaj było okno, <laughs> to śmiesznie, ale da się, ale no śmiesznie, ale całkiem, no nie wiem. To zależy, może dla niektórych to wygląda obrzydliwie, ale dla mnie tak śmiesznie, tak miło śmiesznie. Także zostawię. A podłogę zrobię z... <gasps> Matko, i znowu bym zapomniał i bym umarł. Matko, nie, dobra, okej. To jednak robienie jednej warstwy ziemi to było samobójstwo. Byłoby, bo naprawdę głupio bym umarł. No. Śmiesznie wygląda od przodu, ale o matko, słyszę zombiaki. To się prześpię. Oj.
To łóżko nie będzie stało na środku przez wieki, ale na razie tak. Tu nie, dobra, tu na pewno się nie spawnują zombiaki, bo słyszałem jakiegoś, ale to nie mógł być z podziemi. Potrzebuję łopatę, bo wiesz co, dosłownie łatwiej... Chciałem powiedzieć, że łatwiej mi się będzie budowało od spodu, to, ale nie, w sumie nie ma znaczenia. Tylko... Kurczę, nie, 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 nie. Ach, czyli 4 kratki to już jest... Tak, chciałem spaść, wiesz, tutaj, na ten klocek. Ale nie wykalkulowałem. Dobra. Dobra, okej. Koniec jest bliski. Ale jeszcze żyję, jeszcze się trzymam i za wszelką cenę. Już nawet zbroja mi w sumie nie jest potrzebna, bo i tak jestem na strzała, czy w zbroi, czy bez. Ale będę nosił, bo dodaję aury. Tak, muszę dodać warstwę od spodu, bo na pewno jeszcze kiedyś o tym zapomnę i jeszcze umrę i będzie... średnio. Ale tak będę choć trochę bezpieczniejszy, powiedzmy, nie wiem. Dobra, wracam do robienia podłogi, bo bez przesady. Dobra, robimy tak. Na razie tu po prostu zbuduję podłogę, a później będę widział, gdzie jest drewno i tam będę stawiał ziemię. O, tu już jest ziemia. Ładnie. Tutaj pod piecykami i craftingami też już położyłem ziemię. Pod drzwiami też położę. No nie gadaj. Zabrakło mi tego zwykłego drewna i teraz będę musiał... Gdzie... Mam nadzieję, że jest jeszcze w skrzyni. Nie ma. Dobra. Będę musiał zrobić jakąś wyprawę później, ale... Na razie to nie. Dobra, teraz idę, bo może gdzieś zaraz znajdę ten biom normalny. Nie, tu wszędzie są te świerki. To jest świerk, nie? Chyba tak. Tak, świerk. O, proszę, dobra, znalazłem. Nie, nie było daleko, ale śmieszna świnia. To jest dzik jakiś? Nie, nie wiem. Okej, jest i ziemia, którą wykopałem. O, mega. Dobra. Słyszę szkielety, ale one mi nie zagrażają, bo to już wiem, już sprawdziłem całą tą kopalnię. Na wylot ją znam. Jest moja kopalnia. O, chyba zniszczyłem lawę. No, jestem bezpieczny. Tak, no mega bezpieczny, jak mam pół HP, ale dobra.
Tak wygląda mój dom. Tak wygląda mój dom. Kończę odcinek z pół serduszkiem. Z pół serduszkiem? Nie wiem, czy tak można powiedzieć, czy to jest po polsku. Ale dobra. Czy było warto? No nie no, było warto. Zbudowałem dom kosztem pół serduszka, ale to z mojej własnej głupoty. No i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.